Trzeba ci zrobić kilof kamienny, będziesz miał... Albo nie, albo nie wiem. Bo kurde, jakbyś ty też nagrywał, to by było przyjemniej i o wiele łatwiej, bo ja bym mógł wtedy odwalać kopanie kobla, a ty byś sobie coś tam budował, tak? A tak to ty musisz kopać.
Mm.
Ja teraz będę robił rzecz, której najbardziej nie lubię robić właśnie na tej mapie, a która jest, powiedzmy nawet, bym że powiedział, wymagana. W każdym bądź razie zacznijmy od tego, że dam ci kilofa, który... Jezus! <laughs> Myślałem, że spadł. Yy, a sobie dam wiaderko, w ogóle wiaderko sobie dam i w ogóle dam sobie lód. I w ogóle zrobię sobie... O tak. O! I teraz będę robił najgorszą rzecz, jaką tutaj trzeba robić.
E, Harry do mnie pisze, że jestem.
Fajnie.
Czy ja muszę mu napisać?
A będę budował tutaj platformę, pod, która będzie pod spodem. O! Nienawidzę tego, dobra, idę. O! Nie w tym miejscu. Okej, starczy, starczy, starczy.
What are you doing here?
Buduję platformę pod spodem.
What?
To co? Kurde.
<clears throat>
A ty kopiesz cobblestone'a? Dokładnie, bo widzę, w którym miejscu stoisz.
Ja se zmienię jeszcze chwilę, se zmienię na controls, y, atak. Atak se zmienię na control, żeby se kontrol, żeby se kontrolem kopać.
Czemu?
Jak ja dawno, powiem ci, nie grałem w Minecraft, tak, tak, w Minecraft takiego, wiesz, takiego, takiego normalnego.
Raz, dwa, trzy, cztery... Kurde, pięć. A, cobblestone spadł w Voida. Od ciebie.
Przepraszam, mam tutaj nieskończoność.
Ale patyków na kilofy już w nieskończoności nie mamy.
A po co ty tę platformę robisz pod ziemią? Na, na...
Żeby, żeby móc zebrać dirta.
A jakie są w ogóle questy na tą mapę?
Pierwszy to jest zrobić fabryczkę kubla.
Cube. No to już... No Harry się nie cieszy, że wbiłem trzydziesty level.
Bardzo niestety.
LOL.
O nie, zabraknie mi dwóch kawałków.
On się tak, on się tak podniecał, jak kiedy w końcu wbije ten trzydziesty, kiedy wbije ten trzydziesty, a teraz...
Ile mi zabrakło? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem kawałków mi zabrakło. Oto dowody.
Harry ćwiczy chemię, bo taka trudna jest.
Och, to jest okropnie trudne.
Eee. Dawaj kobla.
Mam tylko dwadzieścia pięć, nie dam ci.
Ała.
No chciałbyś mnie zepchnąć, ja już to widziałem.
Nie, ja, ja, ja nie ogarnąłem w ogóle sterowania na chwilę. O, wiaderko do środka z powrotem walnę. Dawaj całego, jakiego masz.
Bo co?
Mm, bo... nie wiem.
Masz to, to jest raz, a tu do skrzynki schowam y, kilofa i idę sobie zobaczyć, co ty tam zrobiłeś. Wow, nice.
No, będziemy mogli zbierać dirta, jej, i w ogóle będzie fajnie. Nie, tutaj też zbuduję fabryczkę cobblestone'a, tą taką lepszą.
Nie, taką...
Taką, żeby można było po prostu przytrzymywać przycisk myszy i ten...
A drzewno, drzew, drzewno ci urośnie na cobblestone'ie, czy nie?
Nie.
Yy, trzeba mieć dirta pod drzewa.
Ale nie wolno całej trawy zniszczyć, bo od trawy później można nasionka wydostać i tak dalej. Okej. Dobra, to ja postaram się wykombinować tą fabryczkę. Tylko nie pamiętam do za licha, jak się to je robiło. Eee...